Tam do tyłu czy nie? Czy jest sens?
Ta jest na pewno lepsza, ale wtedy to graj, graj na to.
Góra Śląska, niedaleko Leszna, ale województwo dolnośląskie. To tutaj będzie rozgrywany turniej o Puchar Burmistrza Góry, w którym weźmie udział blisko 30 drużyn. Ci, którzy nie zakwalifikowali się lub nie mieli parcia na granie w Liskowie, grają dzisiaj właśnie w Górze.
Ci, którzy są po raz kolejny, również witam bardzo serdecznie, dziękuję za przybycie. Ja za chwilę poproszę pana dyrektora o otwarcie, ale zanim to przeczytam listę i tylko reprezentantów przeczytam, dobrze?
To jedno nazwisko.
Złotowski, Kozioł, Potocki, Banaszek, Maćkowiak Maciej, Wojna Piotr, Kaszubowski Mirosław, Stępniak Janusz, Boreczek Ewa, Pawisz Mikołaj. Poproszę sędziego Dariusza Mariopolskiego, sędzia główny zawodów, obserwator Marek Maćkowiak. Proszę o, nie mamy drugiego sędziego, proszę o takie sędziowanie między sobą, tak żeby dogadywać się.
Boku, tak,
To jedno tylko pytanie od razu, te skrajne boiska, kula, która dotknie krawężnika, jest autowa, tak?
Zaraz powiem, wszystko jasne, jeżeli chodzi o to. Poproszę pana dyrektora.
<laughs> Dał głos.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na stadionie Ośrodka Kultury Fizycznej w Górze, na ósmym już turnieju o Puchar Dyrektora. Dzisiaj jestem z moim towarzyszem Diego. Cieszę się, że mamy taką ładną pogodę, oby się ona utrzymała jak najdłużej. Chciałem podziękować osobom, które też przyczyniły się do organizacji tego turnieju, dla członków klubu Puenta Góra na czele z panem prezesem Markiem Pulutem. Wielkie brawa dla pana Marka, bo tutaj zabiega W takim pozytywnym słowa znaczeniu męczy mnie, przypomina każdego roku, że jest coś takiego jak turniej o Puchar Dyrektora Ośrodka Kultury Fizycznej. Życzę Państwu udanych rzutów, samych zwycięstw i miłego spędzenia czasu. Ósmy turniej o Puchar Dyrektora OKF uważam za otwarty. Życzę miłej zabawy. Dziękuję.
Tak wygląda piękny obiekt sportowy w górze. Piękna płyta piłkarska, tory do biegania, tartan oczywiście i 5 placów do gry w kuleczki. Góra Śląska. Polecamy, zapraszamy. A, jeszcze jedna sprawa. Tutaj mają basen, czego niestety w Śremie nie mamy. A szkoda.